Cześć, witam Cię serdecznie. W tym materiale pokażę Ci top 10 najlepszych fontów, czcionek na stronę www, tak aby właśnie pomóc Ci podczas właśnie tworzenia strony internetowej dla siebie czy dla klienta. Oprócz tego, że pokażę Ci te najlepsze czcionki, ale również pokażę Ci, jakie do niej inne czcionki będą najlepiej pasować. Zatem zaczynajmy. Pierwszą czcionką, którą tutaj na liście jest to Poppins. Według mnie jedna z najbardziej teraz takich trendy czcionek. I tutaj przygotowałem właśnie wpis na swoim blogu, także link umieszczę w opisie tego materiału wideo, gdzie pokazuję właśnie listę tych czcionek, a następnie krótki taki opis robię wprowadzający jakąś ciekawostkę odnośnie takiej czcionki i dałem tutaj przykłady właśnie tekstu, jak wygląda dana czcionka, właśnie jakimś nagłówkiem i fragmentem tekstu. Poniżej również dałem zestawienie wszystkich liter wraz z polskimi znakami, takie o, e, ci i tak dalej. Tak właśnie, żeby można było właśnie przyglądnąć się od razu tutaj, bez przechodzenia na stronę Google Fonts, jak dane znaki po prostu wyglądają. I tak jak wspomniałem, poniżej mamy tutaj listę pasujących czcionek do tej właśnie tutaj na liście. I tutaj pierwszy przykład, właśnie mamy Poppins i Abril Fat Face. Tutaj ustawiłem także nagłówek jest Abril Fat Face, a tekst jest w Poppins. Tutaj właśnie pod każdym takim przykładem jest opis, jaka jest zastosowana czcionka do nagłówka czy do tekstu. I w ten sposób możemy właśnie według mnie sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądać na naszej stronie i czy taki styl po prostu będzie nam odpowiadał. I mam nadzieję, że właśnie dzięki temu ułatwi Ci to właśnie wybór czcionki, czy nawet zestawu czcionek na swoją stronę internetową. Kolejna czcionka to Montserrat. Prezentuje się w ten sposób. Bardzo fajna, czytelna czcionka. Kolejna to Roboto. Jedna z, myślę, że takich najbardziej znanych w świecie WordPress, ponieważ często w motywach domyślnie jest ona stosowana. Bardzo fajna czcionka, wyraźna. Można z nią zestawić wiele innych czcionek, które pasują właśnie do niej. Dalej mamy Oswald. Jeśli potrzebujemy tego czcionkę, która jest bardziej taka zbita, węższa, no to to właśnie nam się sprawdzi. Również możemy z nią zestawić kilka innych czcionek, przykładowe propozycje, jak ona się prezentuje. Kolejna czcionka to Merriweather. Już tutaj mamy szeryfową czcionkę, czyli z takimi ozdobnikami. Również bardzo fajna czcionka, ładnie się prezentuje. I również możemy ją zestawić z innymi. Kolejna czcionka to Playfair Display.
Również mamy szeryfowe, tutaj takie ozdobniki są. Fajnie wyglądająca czcionka, myślę, że takiej branży, której chcemy nadać takiej dostojności, to właśnie ona się jak najbardziej sprawdzi. Tutaj przykład nagłówek właśnie w tej czcionce i tutaj przykład z czcionką Alice w tekście lub tutaj drugi nagłówek Playfair Display z DM Sans w tekście. Kolejna interesująca czcionka to Ubuntu. No jest to czcionka, która została stworzona na potrzeby systemu operacyjnego Ubuntu. Tak stworzona, aby ona właśnie jak najlepiej wyglądała na urządzeniach mobilnych, a także i na komputerach stacjonarnych. Następnie mamy czcionkę Inter, która bardzo fajnie komponuje się z czcionką Josephine Sans. Tu mamy właśnie nagłówek i tekst w czcionce Inter. I na końcu w zestawieniu mamy tutaj czcionkę Rubik, również bardzo ciekawa czcionka. Fajne tutaj nagłówki wychodzą, tekst jest bardzo czytelny, także bardzo fajne, interesujące czcionki, które obecnie są jak najbardziej trendy. Tutaj zestawienie dwóch czcionek, dla przykładu z Roboto i z Inter. A jeszcze to nie ostatnia, faktycznie mamy jeszcze Lato, również bardzo fajna, taka przyjemna czcionka, lekka, czytelna, którą można również zestawić z wieloma innymi czcionkami i fajnie ze sobą po prostu współgrają. Jeśli tych czcionek byłoby Ci mało, chciałbyś coś jeszcze więcej, to mogę polecić Ci taką stronę jak fontpair.co, gdzie możesz tutaj właśnie poszukać sobie jakieś zestawienia różnych czcionek, jak one tutaj ze sobą komponują. Możesz również, jeśli masz już wybraną jakąś czcionkę i chciałabyś dopasować swoją czcionkę do jakiejś innej, to tutaj możesz wpisać nazwę tej czcionki, którą obecnie używasz, Enter, i tutaj znajdziemy gdzieś na liście, najlepiej w sumie sobie wybrać tutaj Ctrl F, wpisać nazwę czcionki i wyszukać właśnie, która tutaj czcionka pasuje do tej naszej. To jest to. Dodatkowo możemy tutaj też zobaczyć w użyciu te czcionki, czyli tutaj zestawienie, nie zestawienie, w sumie przykłady stron, które właśnie wykorzystują jakąś czcionkę albo czcionkę wraz z inną, którą pasuje ze sobą. I w ten sposób tutaj możemy się również zainspirować nawet, jak stworzyć jakąś stronę, jak stworzyć nagłówek. Bardzo fajne tutaj właśnie są te przykłady. Powiedzmy co, tutaj zobaczmy Cabin i Inter. Możemy zobaczyć same screenshot albo przejść do po prostu źródła, do tej strony i zobaczyć, jak ona faktycznie prezentuje się na stronie. Można się też właśnie zainspirować, jak wygląda nagłówek. Tutaj również nagłówki tekstów, treści.
i zobaczyć, czy taki właśnie styl nam odpowiada. I wtedy będziemy mogli zdecydować, czy chcemy również u siebie mieć taką czcionkę. Na koniec chcę Ci tutaj jeszcze dać taki pewien tip, a właściwie takie rozszerzenie do przeglądarki, które nazywa się WhatFont Chrome, zobaczymy. Jest takie fajne rozszerzenie, dzięki któremu możemy sprawdzać, jaka czcionka jest wykorzystana na danej stronie. Dodajemy tutaj właśnie takie rozszerzenie, Add Extension. Dobra, to możemy zamknąć. Tutaj możemy sobie to przyczepić, żeby było widoczne. I teraz jak tutaj wrócimy do tej strony, odświeżyć tą stronę, aby zaczytało tą wtyczkę. I teraz jak klikniemy na tą ikonę, a następnie właśnie najedziemy na jakiś tekst, to będziemy widzieć, jaka czcionka jest właśnie zastosowana. Dodajemy exit WhatFont, wtedy wyłączamy tą czcionkę. W sumie jak klikniemy tutaj raz i później na tekst, to mamy nawet więcej informacji tutaj o wadze tej czcionce, rodzinie, stylu, rozmiarze, kolorze nawet. Tu zamykamy i tutaj mamy exit, żeby po prostu wyłączyć tę wtyczkę z używania. Ok, i to wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że jest dla Ciebie pomocny, dało Ci troszkę tutaj jakiejś inspiracji, jak możesz lepiej tworzyć strony internetowe. Także dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym. Trzymaj się, cześć!